Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Skie, dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars po raz kolejny. Nagrywamy z marszu, nagrywam kolejny odcinek po kolei. I moi drodzy, teraz może tak, sprawdźmy sobie to oblężenie. Ja nie pamiętam, czym było oblężenie, ale zaprośmy sobie kogoś, kto nie grał jeszcze. Na przykład Pro nie grał. Zagrasz Pro ze mną? Kto będzie pierwszy? Pro zagra? Pro zagra. No i pięknie. No i mamy ekipę. W takim razie próbujemy sobie zagrać z Pro. Zobaczymy, jak mu będzie szło. Spróbujemy sobie zagrać z Pro. A on jeszcze wybiera zadymiarza, okej. Okej, odrzuć na 10 minut. Odrzuć na 10 minut. Odrzuć. Za chwilkę czekajcie, tylko sobie anuluję to. Gdzie to było, czekajcie? Znajomi? Nie, to nie było to. To było w klubie chyba. A może nie? Gdzieś się dało na pewno ten. Gdzieś się na pewno dało kliknąć, żeby nie zapraszało nas. Muszę sprawdzić, gdzie to jest. Tak mówię, jeżeli gracie, jeżeli jestem online, nie wysyłajcie mi zaproszeń. Jeżeli będę chciał kogoś dołączyć, po prostu dołączę kogoś. I tyle w temacie, naprawdę. Nie wysyłajcie mi zaproszeń, bo to tylko bardziej denerwuje, powiem wam szczerze. Jak oni tu się cisną w ogóle, skubańcy. O kurde. Jak widzicie, to automatyczne celowanie też nie jest takie do końca dobre, nie? Bo wtedy faktycznie... O Jezu! O Jezu, uciekaj! Uciekaj! Szopie, uciekaj! O kurde. Ten dziad idzie. Nie mogę wyjść z tego. Co on rzucił w ogóle za mur jakiś? Ale nas cisną skubańcy. Bo teraz próbuję, musimy to porobić teraz jakoś. Dobra, chyba kogoś zabiłem. Tak mi się wydaje przynajmniej. O, zbieramy to sobie wszystko. To też pozbieramy. Dobra, musimy się, kurde... Nie możemy dać się tak w świecie. Nie mogę się ruszyć! Ale zebrałem kilka tych. Zebrałem kilka tych monetek, więc nie jest źle. Znaczy monetek, tych kilka punkcików. Tych śrubek, kluczy, czy czego tam jeszcze oni tam chcieli. Dynamike, ty jesteś łajza, nie masz szans ze mną. Nie, zdaję sobie sprawę, że jeśli ktoś gra Dynamike'em i ogarnia, to się ciężko później z taką osobą gra. Przeciwko takiej osobie. Bo on potrafi srogi damage zadać. O Jezu, nie zdążyłem tego już zrobić. Tego już nie zdążyłem zrobić. Ale póki co chyba Nie, my przegrywamy? Przegrywamy my. O kurde, musimy zbierać te śrubki.
O nie, przegrywamy chyba teraz, znowu, tak? O nie, porobią nas. Jaki nas porobią, patrzcie na to. No, przegraliśmy. Najgorzej. Do tego się nie spodziewałem. Znaczy spodziewałem się, ale myślałem, że jednak wyjdzie inaczej. Tadzio, wycisz. Odrzuć. Czekajcie, ja muszę sobie to ogarnąć. Opuść, opuść to. Klub. Czy to w czacie było? A, to było tutaj, nie przeszkadzać. Dziękuję, moi drodzy, za to, że spamicie mi zaproszeniami. To w tym momencie zagram sobie sam. Sami tego chcieliście. Ja nie chciałem, ale wy zaczęliście. Gorąca strefa. Jedziemy. Macie nauczkę na przyszłość, żeby nie spamować tymi zaproszeniami. Wyłączę sobie to, po prostu to i będę grał sam. Jeżeli tak chcecie, to nie ma problemu żadnego. Zaspamowanie. Dobra, jedziemy. Przedostań się do strefy gorącej. To jest ta strefa gorąca, rozumiem, tak? To jest ta strefa, no, chyba tak mi się wydaje. O Jezu, uciekam! Zdążyłem uciec. Ale mam mega mało HP. No i porobili mnie. Kurde, musimy ten. A, czy to taka w ogóle jakby ten, capture the flag ogólnie. Znaczy w sensie takie przejmowanie strefy ogólnie chyba to jest tak działa. Porób go! No! To niech daleko strzela, skubany. Dobra, mamy ten. Mamy strefę. Nie, na blisko Bull jest w ogóle petarda, nie? Na blisko w ogóle nikt nie ma szans z Bullem. Chyba to mi się wydaje. Bo on takie daje szoty na blisko, zobaczcie. Ja to na blisko musi być, nie? Na blisko po prostu Bull robi taki rozwałkę, że masakra. I co, udało się, wygraliśmy. Gwiazda gry, Skie, zobaczcie. Taki jestem. Pięknie. I chyba zabiłem kogoś, też się liczy? Tak, 6 zabiłem, zobaczcie aż. Czyli to też się liczy, cudownie. Dobra, wyjście. No to było spoko, to mi się podobało mega. Ile mamy tych misji tu jeszcze? Ile musimy zabić osób? Jeszcze dwie osoby musimy tylko zabić jako Bull. Dobra, to dawajcie jeszcze. Dobra, to zaprosimy kogoś z naszych, niech im będzie. Tylko kogoś tu nie grał. Na przykład Szymon nie grał. Szymon, dołączysz do mnie?
Szymon, dołączysz? 5, 4, 3, 2, 1. Szymon nie dołączył. Bałwanek? 5, 4, 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2, nie dołączył. Jord chyba chciał dołączyć. O, Jord wyszedł właśnie. No to dobra. A Kapusta może dołączy. Kapusta. 5, 4, 3, 2, 1. Też nie? No dobra, niech im będzie. Tadzio. I który dołączył? Tadzio dołączył? Debil dołączył, dobra. I Tadzio. Chodźcie, chodźcie, niech wam będzie.
Let's go get him.
Niech wam będzie, już zaczynamy. Gorącą strefę robimy. Ten to w ogóle ma chyba te. Ma te... Super coś tam moce jakieś specjalne chyba, nie? Właśnie muszę to u siebie ogarnąć. Muszę popatrzeć, albo napiszcie mi w komentarzu, o co chodzi właśnie z tymi takimi monetkami tutaj. Jak ja mogę to ogarnąć sobie. Jej, woohoo! Dobra, jedziemy z tematem. W ogóle pamiętajcie, moi drodzy, o łapce w górę i subskrypcji, nie krępujcie się. Dalej, dalej dążymy do wbicia 30 tysięcy subskrypcji. Nie, nie idźmy razem wszyscy. No właśnie. Ja pójdę tam może, spróbuję. No jak ona mnie trafi, to jest ząg wtedy, nie? Ja muszę na blisko ogólnie tak podjechać do niej. O kurda, zmaściłem teraz. Umrę, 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 umrę. Umarłem. Ajajaj, niedobrze. Dobra, próbujemy na tego sępa zapolować. Bo ten sęp tu przejmuje chamsko to sobie. Siema, sępie. Ole mnie porobił, skubany. Czerwoni wygrywają. O nie, czerwoni wygrywają. Trzeba ich tam pomóc, znaczy, trzeba ich tam porobić, koniecznie. No Bull ma słaby zasięg niestety, nie? Bull ma mega słaby zasięg. On musi na blisko podjechać, żeby kogoś trafić. No kurde, to będzie ciężko zrobić. Znaczy jeszcze mamy szansę, ale... Cięższą już. Jak mnie porobili szybko. 94, 95, o nie. Okej, przejęliśmy to. Ale to nic, a bo tam po drugiej stronie jest. Dobra, wygrali. Ajajaj, to nie wyszło tak, jakbym chciał. Myślałem, że będzie lepiej. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz, to chyba nikogo nie zabiłem. No właśnie, nikogo nie porobiłem nawet. Ech. Myślałem, że będzie tak pięknie, a to jak widzicie, wyszło jak zwykle. Dobra, zmieniacie sobie postać i jedziemy jeszcze raz. Spróbujemy tym razem, może coś się uda bardziej.
Dobra, dawaj. Tylko musimy się jakoś rozdzielić, kurde, żeby nie wszyscy do jednej strefy. Chyba że przejmiemy jedną strefę na początku, a później próbujemy odbić drugą. Też jest to jakaś opcja, nie? O Jezu, jak on tutaj pruje. O nie, ten rzuca granatami. Najgorzej. To przejmujemy tą strefę do końca. Oj, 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 oj. Jak on tutaj pruje w to. O, dziękuję. Dziękuję, debilu. O kurde, jak on się teleportował tutaj, skubany. Jak on tam się teleportował? Tego się nie spodziewałem. O nie, porobił mnie znowu. Tutaj faktycznie chyba najbardziej się opłaca brać te postaci, które mają te... Wjeżdżamy! Pyk, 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 pyk. On jeszcze żyje. Ech. To nie wyszło zbyt dobrze. Porobili nas, jak szybko. Aj, najgorzej. Nawet nikogo nie porobiłem. Dobra. Dziękuję za gierkę. To było tutaj, nie przeszkadzać włączone. I zagrajmy sobie już może nie gorącą strefę, tylko zagrajmy sobie w takim razie może zwykłe starcie. I zagramy sobie w parze, ale z losową osobą. Zagrajmy sobie w parze, ale z losową osobą, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo chciałbym dzisiaj jeszcze dobić tą jedną misję chociaż, nie? Bo ona się kończy za 2 dni, więc wypadałoby to zrobić jeszcze. Dobra, Messi gra ze mną. Dobij go! No, pięknie. Czyli dwóch wyeliminowaliśmy. Zero szans. O nie, porobił mnie! O, najgorzej! To jakim w ogóle tym? Sprayem sypie w ogóle po oczach. Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go. Porobisz go. Pięknie. Teraz utrzymaj się chwilkę, utrzymaj się chwilkę. 3, 2, 1. Utrzymaj się chwilkę. Jestem. Już ci pomagam. Pięknie porobiliśmy ją. Cudownie. No to ten Messi też dobry, skubany. Co to za postać w ogóle jest? Fajna jakaś taka. Ej, zrobiliśmy to, patrzcie, patrzcie. Wyjście. Czyli zrobiliśmy w końcu ten jeden karnet, znaczy tą jedną misję w sumie taką, wiecie, którą mieliśmy zrobić, nie? Pięknie. Co możemy? O, możemy kasiurkę sobie jakąś zebrać i możemy sobie dużą skrzynkę otworzyć jeszcze. Mamy 86 kasy, mamy punkty mocy do Karla, punkty mocy do Colta i to jest wszystko niestety, nic więcej nie mamy, ale myślę, że coś tu jeszcze możemy ogarnąć sobie za chwilkę. Czyli tak, mamy teraz misję kolejną.
Ojejku, to będzie ciężkie. Ja nie grałem za bardzo nigdy Brockiem. Wygraj gry 5 razy z Coltem. Wygrać gry 5 razy z Coltem. To też może nie być łatwe, powiem wam szczerze. To też może nie być łatwe, może... Chyba w starciu byłoby chyba najlepiej to zrobić. Takie mam wrażenie oczywiście. Nie jestem pewien oczywiście tak samo. Bo patrzcie, bo jak mam tego, to tutaj potrzebuję jakieś gadżety, nie? Tylko ja nie mogę bardzo ich użyć, bo mam zablokowane. A, czy ja muszę jeszcze pewnie to odblokować sobie jakoś. Musiałem o tym sobie poczytać delikatnie. Dobra, zagrajmy tym Coltem w takim razie. Może ulepszmy go nawet raz. Co to jest? Przejść na 7. poziom mocy. Co? Mogę coś tu wybrać?
Nice headshot.
O! Gadżet mogę teraz jakiś włączyć. A pewnie jeszcze muszę mieć te gadżet, znając życie. Dobra. Zagrajmy sobie ten starcie duo z Coltem. Zobaczymy, jak nam wyjdzie w ogóle. Czy nam się w ogóle poszczęści, czy w ogóle damy radę to zrobić w ogóle, nie? W ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle.
Too pretty for pain.
Ja nie pamiętam, jakiego miał ulta Colt. Totalnie nie pamiętam. Ja bym się skrył w środku, stary. Tam uciekamy. O nie, zapomniałem, że to nie jest ten. Zapomniałem, że to nie jest...
Too pretty for pain.
Że to nie jest ta postać. Coltem trzeba bardziej z daleka chyba strzelać, nie? Jednak. Na blisko nie ma co podjeżdżać, bo nas porobią szybko. Tak, bo Colt z daleka strzela w sumie chyba, nie? Colt ma sporo obrażenia, ale z daleka. Chyba go lekko obiłem. Tylko Coltem znowu trzeba mocno celować. O nie, porobił mnie. Trzymaj się, kolego, nie poddawaj się. Kon. Kon, kon. Kokon. 7 sekund, mamy czas jeszcze. Dzięki.
Brawn and beauty.
O nie. Już mamy wielkie styranie. Oni mają ósme moce. No to będzie porobione, to nie? On jest sam?
Watch it.
Jak on ciśnie, stary! Po 2000 obrażeń. Pff, zero szans. Nie, no zero szans, jaką ma dziewiątą moc ma. Proszę was. I tak nie było źle, bo daleko zajechaliśmy w takim razie.
Wygraj 5 razy. Co? Przecież nie wygrałem. I tak mi to zaliczyło? Zagrajmy jeszcze raz w takim razie. Zagrajmy to jeszcze raz. Skoro mi to zaliczyło, to czemu nie? Czyli może muszę być w tej pierwszej dwójce albo trójce, żeby to zaliczyło mi to. Co to robi? Ej, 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 100K, grasz ze mną? 100K chyba śpi. O, obudził się 100K. Zaraz mu się ziomek pewnie pojawi. Ktoś go goni. Dobra, pomożemy mu. Pomóżmy mu troszeczkę chociaż. Mało hapsów. O, punkcik. Wezmę sobie. Czy mój ziomek... O, mój ziomek nie żyje, dobra. Ojejku. Ej, porobiłem kogoś. Bier punkcik.
Hey, watch it!
Tego nie trafiłem na pewno, ewidentnie.
Selfie time!
O, porobiliśmy go! Porobiłem kolejnego. Tego już nie. Dawaj punkty, dawaj punkty.
Check out my gun!
Dawaj jeszcze! Mamy dużą moc, mamy dużą moc. Musimy pojechać teraz go. Kurde, nie dogonię go! Oskubany. Porobił mnie, zbieraj to wszystko. Nie poddawaj się, ziomek. Goń go, atakuj go, atakuj go, atakuj go! Wygraliśmy to! Wygraliśmy to! Cudownie! No i to rozumiem.
Number one!
Number one. A już nie mogę punktu zdobyć. Słabo. Wykorzystałem wszystkie punkty, jakie mogłem zdobyć. Dobra, moi drodzy, chyba kończymy w takim razie. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Będę z tego powodu bardzo wdzięczny. I widzimy się w kolejnym Brawl Stars. Trzymajcie się na razie i cześć.